Dziewczyny, przygotujcie się na historię o kolczykach, które przyniosły więcej niż tylko blask. Poznajcie Martę, która przed ważną randką znalazła kolczyki w kształcie serc z małymi diamentami. Urocze i eleganckie, pomyślała i zakupiła je. Ale och, cóż za niespodzianka. Podczas randki kolczyki zaczęły delikatnie świecić w ciemności restauracji. Okazało się, że diamenty były fosforescencyjne. Zamiast paniki, Marta z gracją wykorzystała sytuację i zrobiła na swoim partnerze wrażenie, mówiąc: to moje kolczyki na specjalne okazje. Świecą, gdy jestem szczęśliwa. Nie tylko zrobiła wrażenie na swoim partnerze, ale również stała się bohaterką wieczoru, kiedy jej kolczyki pomogły znaleźć zgubioną obrączkę jednego z gości. Od tamtej pory te kolczyki stały się jej szczęśliwym talizmanem na każdą okazję.
Szykuj się, kochana, na czwartek. Będzie ogromna ilość nowości. Biżuteria i kosmetyki.
Tak oto kolczyki nie tylko stały się jej talizmanem, ale również symbolem nowonarodzonej miłości.
Czekamy na ciebie. Nie pozwól, aby okazja przemknęła obok.